Meksykańskie Dia de los Muertos to święto, które na pierwszy rzut oka przypomina Halloween, ale w rzeczywistości jest czymś zupełnie innym. To radosne spotkanie żywych z duszami zmarłych, pełne kolorów, muzyki i symboli. Rodziny budują ofrendas, czyli ołtarze ozdobione zdjęciami, jedzeniem i kwiatami cempasúchil, a na ulicach pojawiają się barwne parady z czaszkami calaveras i tańcami, które mają przyciągnąć dusze bliskich. W Japonii obchodzi się Obon, festiwal lampionów, podczas którego wierzy się, że dusze przodków wracają do domów. Rodziny przygotowują specjalne ołtarze, a wieczorem puszczają lampiony na wodzie, by wskazać duchom drogę powrotną. W Chinach istnieje festiwal głodnych duchów, kiedy to duchy mają możliwość odwiedzenia świata żywych, a ludzie składają im ofiary z jedzenia, pieniędzy i symbolicznych przedmiotów, by zapewnić im spokój. W Boliwii obchodzi się Dia de las Ñatitas, czyli Dzień Czaszek. Mieszkańcy przynoszą do domów ludzkie czaszki, ozdabiają je kwiatami i papierosami, wierząc, że przynoszą one ochronę i szczęście. W Nepalu święto Gai Jatra to procesja krów i przebierańców, która ma pomóc duszom zmarłych odnaleźć drogę do zaświatów, a jednocześnie jest okazją do wspólnego śmiechu i oswajania śmierci. Włosi mają Commemorazione dei Defunti, gdzie rodziny odwiedzają groby i przygotowują specjalne potrawy, a dzieci dostają słodycze od duchów. Grecy obchodzą psaromata, gdzie przygotowuje się koliwę, mieszankę pszenicy, orzechów i granatów, symbolizującą życie i wieczność, którą dzieli się w kościele. Każda z tych tradycji pokazuje, że pamięć o zmarłych może być wyrażana na wiele sposobów, od ciszy i zadumy po radosne świętowanie i taniec. To, co łączy wszystkie kultury, to przekonanie, że więź z tymi, którzy odeszli, nie kończy się wraz ze śmiercią, tylko zmienia formę. Jeśli chcesz poznawać więcej takich historii, odkrywać, jak różne kultury nadają sens temu, co wspólne dla nas wszystkich, zasubskrybuj i bądź na bieżąco z kolejnymi opowieściami.